Witam bardzo serdecznie na moim kanale Beauty Mind Ula's World. Uh, welcome everyone to my channel Beauty Mind Ula's World. Jest sobota, weekend, piękna pogoda, nie jest gorąco, ale jest wystarczająco przyjemnie, żeby wyjść wyje, a, i nacieszyć się tą e, słoneczną e, e, pogodą w lecie. A dzisiaj wybieram się do sklepu. Muszę kupić kilka rzeczy. Będę malować w kuchni jedną, e, jedną część w kuchni. Muszę wymalować, muszę ją właściwie wykończyć. Tak zostawiłam ją przez ponad rok czasu, od kiedy złamałam rękę właśnie robiąc to <laughs> lub zabierając się, więc wybieram się po części. I a jeszcze przy okazji wstąpimy na farmę, do którą często odwiedzam, a na tej farmie kupuję e, drzewka świąteczne co roku, więc wybieram się z Natalią. Mam nadzieję, że znajdziemy coś ciekawego. Tam jest również i sklep, który jest świetnie zaopatrzony w różnego rodzaju gadżety, bibeloty, również i jedzenie. Today it's, I'm going out and get some tools to paint. Sorry, I was interrupted, <laughs> so I'm gonna finish. So we're going to the Springridge farm. I love that farm. Uh, after I'm gonna get the tools in uh, Home Depot, um, some um, uh, additional things I'm, I'm missing. We're gonna go and visit Springridge Farm. I love that farm. We buy a Christmas tree from the farm, and uh, hopefully today I'm gonna find something interesting. They have a lot of goodies, uh, including food. So let's go. The weather is beautiful. It's Saturday, like I mentioned, and a nice sunny day. It's not too hot, just perfect. So let's go and enjoy our weekend. Bye.
Jak widać, miejsce jest bardzo ładne, dużo rzeczy tutaj jest, a do, nie tyle do zobaczenia, ale atrakcji, dla, przede wszystkim dla dzieci. Tutaj można organizować urodziny, jak widać, tam a w głębi. E, kilka lat temu robiłam tutaj urodziny dla Tristana, więc naprawdę jest fajnie, super, jest duży sklep, jest kilka budynków przeznaczonych dla właśnie takiej atrakcji dla całych rodzin. A więc naprawdę warto tutaj przyjechać i zatrzymać się na kilka godzin nawet. So as you see, the place is really nice. And you have a lot of things happening, attractions for children especially. That's why you see all lots of families, and it's like a really nice place. It's especially because we have like a hill in behind me, so it's really nice when you're gonna climb over there and make a picture. You can see the whole nice um, area. Um, you can actually see another city um, ahead. So I really recommend that place. Whoever, for those who lives in Ontario and close to the G T A area. It's a west of G T A. Okay.
Jak widać, kupiłam kilka rzeczy, <laughs> oczywiście. Bardzo a, taka fajniunia a podstaweczka na łyżkę, gdy się gotuje. Tutaj mam takiego fajnego krasnala. Akurat przyda mi się na ogródek, więc nie jest to dro-, nie są to drogie rzeczy, więc dlatego takie tak jakoś l-, szybciutko wchodziło mi do koszyczka. <laughs> I tutaj oto serduszko, bardzo fajne, lubię serduszka. No i oczywiście e, zapach lawendy. Przepięknie pachnie. E, będę wymieniać saszetki, więc akurat e, dobrze się złożyło, że pojechałam. So, as you see, I bought few things. Some lavender scent. I'm gonna exchange in my um, little bags. Uh, they are hanging around the house, and of course this beautiful heart. I love hearts. Uh, any hearts could be some metal, some wood. I have uh, again uh, lots of them already. This is a little thing for a spoon when you're cooking. I love it. I love strawberries, so I had to buy it. And little, look at this.
Little thing for the garden. And of course I bought strawberry basket of strawberries, freshly picked. So here we go. It was really nice afternoon. It's a nice place to see. Tak więc widzicie, że malutkie, fajne rzeczy. Naprawdę jest tam fajnie, ładnie, dobrze zorganizowane, więc polecam wszystkim e, zobaczyć, pojechać Spring, do Springridge Farm. Tak więc po tych zakupach a, wybra-, zabrałam się za malowanie, za właściwie wykończenie tej ściany, a dwa lata temu mieliśmy taki a, jakby przeciek nieduży w suficie. Jedna z rur tam przy wannie niestety była już stara, trzeba było ją wymienić, więc sufit był, są i było kilka dziur, jak i również ściana na schody, jak się idzie na górę, więc a, wyglądało to nieatrakcyjnie, więc oczywiście rury zostały wymienione przez specjalistów, ale samo zatykanie dziur i malowanie już ja zrobiłam. I oczywiście dwa, miałam wypadek w tamtym roku, jak to <laughs> robiłam, więc musiała, zabrało mi to troszeczkę czasu. So as you saw it, I had to finish that wall, which there was a problem with the leakage two years ago, and the pipes were exchanged, but the holes and the painting actually I did myself. This actually uh, is the thing that we actually also bought on the way back. It's a little fountain, very easy to assemble, but it took me a couple of uh, days, maybe a few days, because I needed a cord, a special cord outside, so it's, it's actually uh, next day or a few days later. E, tą małą fontannę kupiłam również, jak wracaliśmy, ale oczywiście nie zamontowałam tego od razu, ponieważ potrzebowałam specjalną, specjalny kabel na zewnątrz, więc zajęło mi to kilka dni, no ale wygląda naprawdę fajnie, będzie wyglądać, jak za-, zauważycie, proste do instalacji i bardzo takie praktyczne, bo można również trzymać to na balkonie, jak ktoś gdzieś znajdzie kiedyś podobną rzecz, a kupiłam ją tutaj w lokalnym takim dużym sklepie.